Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik. Jest to bardzo poważny filmik, bardzo smutny filmik i mówiąc o bardzo złej rzeczy, która się dzieje na świecie w pewnym kraju. A chodzi mi o wojnę w Izraelu. To jest kolejna wojna, która wybuchła na świecie. Nie wiadomo, kiedy się zakończy. Mam nadzieję, że szybko się zakończy, że ludzie będą mogli normalnie żyć i że będzie jak najmniej ofiar po każdej ze stron i że dojdą do porozumienia, by Izrael był wolny. Ale też cywile z drugiej strony, ze strefy Gazy, też byli wolni, żeby żaden Hamas, czyli terroryści, nie mogli nad nimi decydować o takich rzeczach jak wojna. Więc mam nadzieję, że ten filmik do was dotrze i zrozumiecie jego przesłanie. Więc, żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Wojna w Izraelu zaczęła się siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Izrael w tym dniu, późną nocą, został ostrzelany ze strefy Gazy przez terrorystów z Hamasu. Izraelowi udało się odeprzeć większość ataków, ale kilka bomb spadło i w kolejnych dniach też. Izrael się broni, ale też atakuje, bo chce pokonać tych terrorystów z Hamasu, żeby Izrael był wolnym krajem. Więc Izraelu, jestem z tobą, wierzę w ciebie i uda ci się zapanować pokój w swoim państwie oraz w strefie Gazy. Wierzę, że wszyscy cywile, czy to z Izraela, czy to ze strefy Gazy, będą mogli w końcu odetchnąć i będą żyć normalnym życiem, a nie martwić się, że ktoś ich atakuje, że ktoś ich zabije.
Więc namawiam cały wolny świat do tego, żeby pomógł Izraelowi, ale jak te-, też i strefie Gazy, pozbyć się Hamasu. Precz z Hamasem, terrorystami. Wolny Izrael i wolna strefa Gazy od terrorystów, islamistów, którzy niby są islamistami, ale są terrorystami. Bo normalna wiara islamska nie namawia do mordu. To jest po prostu zaprzeczenie wiary. To jest ideologia. Bycie terrorystą z Hamasu, czy jakimkolwiek innym terrorystą na świecie. Nie wolno pluć na religię. Oni nie są żadną religią. Oni są jego zaprzeczeniem. Więc czy to wiara żydowska, czy to muzułmańska, katolicka, czy jakakolwiek inna na świecie, powinna być wolna od właśnie takich ludzi. I każdy kraj, każdy obywatel, cokolwiek wierzy czy nie wierzy w żadną religię, powinien być wolny. Więc namawiam O N Z i wszystkie kraje, żeby pozbyć się Hamasu. Pomóc Izraelowi i strefie Gazy, żeby mógł nadal być pokój. Więc mam nadzieję, że wspieracie mój apel i że mój filmik był dla was zrozumiały. Więc Izraelu, jestem z tobą. Cywile ze strefy Gazy też jestem z wami. I mam nadzieję, że każdy jest bezpieczny. I że osoba, która utkwiła w moim sercu przez Eurowizję, czyli Netta, jest bezpieczna i że jest cała i zdrowa.
Bo lubię jej piosenki i chcę słyszeć nadal jej twórczość. Więc wolny Izrael i wolni ludzie ze strefy Gazy, precz z Hamasem. Więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I zostało mi tylko na koniec się z Wami pożegnać. Więc do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.